I pogadała, pogadała, znowu w rękach y, telefon, zamiast ręce umyć, to znowu do ciasta, znowu do ciasta. Izabel, co ty robisz? Co ty robisz tutaj?
No będę myła.
Co tutaj zrobiłaś za takie dziwne...
Moje przepisy, mój tydzień. Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak ja mam to teraz. Na...
A to nie można bez telefonu w ogóle robić takich ciast?
Nie, no bo ja mam to tutaj. Czekaj, bo nie widzę. Rozgrzać piekarnik.
Okulary sobie załóż.
Cicho. E, ciasto posmarować pozostałą część masy makowej. E, bo mnie wybiłeś, Arek. Aby uzyskać przeznaczone ciasto, wyciąć, poczekać, stworzyć, rozsmarować na nim jedną, Boże, jedną trzecią masy.
No, no ale co tutaj teraz? To, to, co to w ogóle jest?
Jedną trzecią masy. Będę smarować.
I rączek nie myjesz, tak? O, idzie, idzie udać, my, myje ręce, zobaczcie, ale numer.
Myję! Myję ręce.
Teraz wszyscy ci tutaj w internetach y, ścignęli, że jak się ma telefon, to trzeba sobie rączki umyć.
No dobrze, no i co z tego?
No ja uważam, że trzeba sobie rączki myć często, chociaż to jest nieraz mania, tak?
Jedna trzecia, zobacz, to będzie...
Mycia rąk. Co robisz?
Robię gwiazdę taką y, makową.
Ty jesteś gwiazda. Jak można gwiazdę robić, jak, ono, jak to jest okrągłe ciasto i takie brzydko, brzydko rozłożone?
No ale skąd ja mo- mogę wiedzieć, jak to? Nie wiem właśnie, bo to się, bo to się jakoś zawija, wiesz?
O, już napoprała, już napoprała.
Jezus, Arek, naprawdę, proszę cię.
Kuchareczka. Znowu do mnie pretensje jakieś.
Nie, nie mam pretensji, tylko trochę mnie to krępuje, jak ty to...
Trzeba było powiedzieć, żebym ci to nałożył, to bym ci to fajnie nałożył.
No to dlaczego nie nałożysz, tylko bierzesz telefon i nagrywasz?
Ale co cię krępuje, kochanie?
No bo ja to robię pierwszy raz.
No i co z tego, co to wszystko na pokaz trzeba robić? To ty jesteś influencerka, która robi tylko, że udaje, że gotuje, a nie gotuje, bo wiadomo, że wszystko ma przygotowane. Ty jesteś influencerka prawdziwa kobieta. Ty robisz, ty faktycznie to robisz.
Myślę, że to już...
Pokazujesz, że nie umiesz, a nie, że wszystko takie wspaniałe na tych filmikach jest.
No nie umiem, no tego, tego akurat pierwszy, pierwszy raz robię tą gwiazdę.
piętnaście sekund filmik trwa i wszystko jest pokazane, jak to prosto, jak to łatwo i tak dalej.
Ech. Przywiązaj na nim około pół centymetra wolnego brzegu.
A ten znowu gada. Patrzcie, piszą znowu komentarze. O, piszą. A ten znowu gada. Nie da jej nic zrobić.
Pół centymetra wolnego brzegu, bo to się jakoś zaraz zawija, ale ja totalnie nie wiem jak. Może w następnym filmiku.
Ja myślę, że to jest za grubo tego maku.
Nie no, przecież to ja mam tutaj trzy warstwy.
No ale masz cztery ciasta.
Tego będzie dużo.
Dwa i dwa. I co? I paluszki oblizała. <laughs> Idzie, udaje, że myje. <laughs> Popatrz, ile, ile ty marnujesz papieru. Nie, no bez jaj. Ręczniki papierowe. I co teraz będziesz robić? A, to jedno na drugie się... Ja myślałem, że to... O, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. patrzcie. O, weszło.
I teraz trzeba kolejnym.
I co to? Aha, i to całe ciasto będzie już od razu.
I to tak, i, i, i później to, to, to się tnie jakieś trójkąty i się zawija w prawo, w lewo. I tego nie wiem, bo ja to pierwszy raz robię.